Nikt nie przejdzie przez ten niebezpieczny most, dopóki na podstawie testu wojownika nie uznam go za godnego. Nie jesteś jednym z cieni, które zwykle tędy przechodzą, lecz żyjącą istotą, która śmie wchodzić do świata umarłych. Jakim prawem żądasz przejścia? A, minęło zbyt wiele czasu, odkąd musiałem stawić czoła szukającemu zguby bohaterowi smoczej krwi. Żywy czy umarły, nakazem Shora nikt nie może przejść przez niebezpieczny most, dopóki nie uznam go godnym na podstawie testu wojownika. Nikt nie je... Jakim prawem? Z radością witam możliwość skrzyżowania ostrzy ze spadkobiercą Ysgramora, zaszczytnym bratem tarczownikiem Kodlaka Białowłosego, którego wyczekiwałem na próżno. Nikt nie jest... Jakim prawem żądasz przejścia? Bądź pozdrowiony, skyrimski magu. Nordowie mogli zapomnieć o szacunku swoich przodków dla zręcznego rzemiosła, ale twoi towarzysze wypełniają ten dwór. Tutaj, w domu Shora, wciąż oddajemy mu cześć. Nikt nie jest... Jakim prawem żądasz przejścia? Jesteś tu intruzem kroczący w cieniach. Shor cię nie zna. Być może zanim to się skończy, zasłużysz sobie na prawo przejścia. Nie witam cię z otwartymi ramionami, lecz twemu zadaniu nie przeszkodzę, jeśli mój gniew wytrzymasz. Żywy czy umarły, nakazem Shora nikt nie może przejść przez niebezpieczny most, dopóki nie uznam go godnym na podstawie testu wojownika. Nikt nie je... Jakim prawem żądasz przejścia? Nie myl łupów podwędzonych przez okrytego cieniami złodzieja, skradzionych i niezasłużonych, z łupami wojownika zdobytymi w honorowej walce. Twoja zguba już wiąże cię z twoją mroczną panią, ale twemu zadaniu nie przeszkodzę, jeśli mój gniew wytrzymasz.
Lok!